A czym się kierować przy tym zapraszaniu? Czy to jest tak, że po prostu siadamy sobie przed tego LinkedIna i jedziemy tam, wpisujemy imiona, nazwiska, które nam przychodzą do głowy, albo scrollujemy, widzimy jakąś osobę z tą dwójeczką czy trójeczką i tam klikamy wyślij zaproszenie, czy raczej stosować inną metodę poszukiwania dla siebie tych nowych kontaktów?
Co no metod jest kilka. Ja na przykład zapraszam osoby te, które w jakiś sposób e, zareagowały pod moim postem i na przykład nie mam ich jeszcze w kontaktach, widzę, że jest dwójeczka, trójeczka, e, zostawiły jakiś, jakiś komentarz, czy, czy że właśnie lubią. Często zapraszam e, po eventach osoby, z którymi gdzieś tam miałam kontakt, wymieniliśmy cześć albo, albo coś więcej, więc po różnego rodzaju takich eventach, networkingach. Bądź też osoby, które na przykład potrzebuję mieć w swojej sieci, czyli na przykład no, ja jestem marketingowcem, więc zapraszam innych marketingowców, bo to um, nie jest źle mieć w swojej sieci konkurencję, nie? Generalnie <laughs> powinniśmy wiedzieć właśnie, co konkurencja robi, widzieć, w jaki sposób się inspirować, rozmawiać, wymieniać, nawet robić brainstorming, spotykać się co, co, co jakiś czas w większym gronie. No i tak jak biznes do biznesu, no zapraszać osoby z, powiedzmy, z tych, z tych branży, z tych sektorów, w których działamy.
Więcej usłyszysz na YouTube.